Witajcie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was pomysł na pyszne imprezowe kanapeczki. Super sprawdzą się na spotkaniu ze znajomymi, ale też na co dzień. Bardzo fajne, kolorowe i proste w wykonaniu. Nowych widzów witam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem zapraszam na film.
Oczywiście musimy zacząć od tego, że mamy bagietkę, którą sobie kroimy na takie mniejsze kawałeczki. O, tu już mam drugą bagietkę, którą sobie właśnie zaraz też pokroję. Pierwszą już sobie skroiłam. No i musimy sobie wszystkie właśnie nasze kromeczki pokroić, a później będziemy sobie po kolei nakładać składniki. No i zanim będziemy sobie nakładać tutaj nasze składniki, zrobimy sobie powiedzmy taki twarożek, aby sobie właśnie tutaj położyć najpierw na kromeczki. I jak ja robię? Do miseczki wrzucam sobie jeden, jedno opakowanie sera białego. Tutaj możecie sobie jaki lubicie, dowolny. Ja mam taki półtłusty. Do niego dokładam sobie jedną łyżkę śmietany. Taką solidną łyżkę, można nawet powiedzieć. Tutaj mam szczypiorek. Dużo, dużo szczypiorku, ale jak Wam zostanie, to oczywiście się przyda, nie wyrzucajcie, bo nawet i do dekoracji. No i oczywiście trzeba sobie również użyć soli i pieprzu. I to wszystko sobie razem ze sobą bardzo dokładnie mieszamy. No i teraz słuchajcie, popatrzcie, rozdzieliłam sobie mój twarożek na tak jakby dwie części, ponieważ do jednej części dołożę sobie łyżeczkę przecieru pomidorowego. Popatrzcie, mam taką łyżeczkę, nawet solidną, dokładam sobie i to sobie jeszcze ze sobą mieszam. I to będzie taki bardziej właśnie pomidorowy smak. To zawsze robiła moja babcia i tak się od babci nauczyłam. Nawet od dziecka właśnie taki twarożek jadłam. Ale myślę, że to się naprawdę też bardzo fajnie właśnie sprawdzi tutaj w naszych kanapeczkach. Dlatego drugi twarożek będzie właśnie taki z przecierem. No i teraz będziemy sobie nakładać wszystko na kromeczki, no i resztę składników. No i teraz, kochani, możecie szaleć. Popatrzcie, ja sobie tutaj przygotowałam składniki, jakie będę sobie używała właśnie do moich kromeczek, ale pamiętajcie, każdy może tutaj dać co tylko lubi. Bardzo fajnie właśnie wygląda ta sałata, taka wiecie, strzępiasta, ja ją zawsze używam. Mam tutaj ogórek zielony, takie malutkie ogóreczki, pomidorki koktajlowe z wędlina, jajko, papryka czerwona, jest salami, jest łosoś, cebulka, no wszystko co może być. To, co Wam od razu będę polecała na samym początku, to jeżeli będziecie na przykład dawali sobie szyneczkę, to już Wam pokazuję. Zwincie sobie ją fajnie, tak wiecie, w rulonik i takie zwinięte w ruloniki właśnie kawałeczki sobie układajcie, to będzie bardzo fajnie wyglądać. To samo możecie zrobić właśnie z serem żółtym, ze salami, więc możecie tutaj działać.
Ja Wam oczywiście pokażę, jak ja to sobie przygotowuję. Może Wam też podpowiem właśnie ten pomysł, a jak nie, to zróbcie po swojemu, jak lubicie, takie jakie składniki właśnie zazwyczaj dajecie i też będzie super. No więc napełniamy. No i kanapeczki są już gotowe. Dołożyłam sobie jeszcze soli, pieprzu i tak one wyglądają. Naprawdę bardzo fajnie, efektownie. Zróbcie je, bo wiecie, kanapki zawsze każdy je, prawda? I one zawsze znikają. Jeszcze tutaj, gdzie mam łososia, dołożyłam sobie taki koperek, bo wiadomo, że do łososia koperek fajnie pasuje, więc tutaj mam koperek, a tutaj do reszty sobie może troszeczkę jeszcze właśnie tego szczypiorku, co mi właśnie z twarożku został, dołożę. No i to wszystko sobie na taką fajną deseczkę przełożę. No i moje kanapeczki będą już gotowe.
No to teraz przyszedł czas na koreczki.
No więc tak, zaczynam od tego, że pierwszy koreczek będzie wyglądał w ten sposób, że ogórek zielony, ja mam tutaj akurat ser camembert, pomidorki koktajlowe i oliwka. I tak sobie robimy kilka takich właśnie sztuk. Przyszedł czas na kolejne. Już co Wam pokazuję. Mamy tutaj kawałek sera żółtego. Bierzemy sobie kabanosa, najlepiej takie, wiecie, grubsze. Ja sobie takiego jednego kabanosa przecięłam na pół i sobie go zwijamy w taki, powiedzmy, rulonik. Gdy sobie go zwiniemy, przecinamy sobie na pół. Już będziemy mieć z tego dwa koreczki. No i teraz reszta składników, czyli bierzemy sobie troszeczkę sałaty, żeby było tak fajnie i ładnie to wyglądało. Mam oliwkę i mam taki malutki ogóreczek, więc daję sobie teraz troszeczkę właśnie tej zieleninki. Mam sałatę, daję ogóreczek, oliwka. O, i już mam gotowy. I tak robimy sobie kilka sztuk. Sobie teraz szyneczkę. O, można w ten sposób, zwijamy sobie w taki rulonik. Przecinamy na pół i tutaj do szyneczki dokładamy sobie ser camembert, jest troszkę yy, zieleninki, no i może być do tego oliwka.
I kolejna roladka gotowa. Wersja taka, myślę, że dość znana i e, lubiana. Mam tutaj e, mini mozzarellę w takich kuleczkach. Do tego jeden e, pomidorek koktajlowy. Troszeczkę mm, sałaty dla takiego fajnego koloru. No i znowu e, do tego mini mozzarella taka w kuleczce. No i już mamy taką gotową wersję z jajeczkiem. Mam tutaj e, dwa ugotowane jajka. E, przekroiłam sobie je na pół i teraz smaruję sobie je delikatnie majonezem. Każde jajeczko. A następnie nakładam sobie resztę moich składników. Wyglądają te dwa tutaj jajeczka. No i tak sobie robię właśnie z pozostałymi. Wyglądają już gotowe koreczki. Jak widać, różne rodzaje, różne smaki. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Bardzo fajne. Ja wam oczywiście je polecam, bo super wyglądają, fajnie się prezentują i na pewno zrobią furorę na niejednej imprezie.
No i tutaj Wam jeszcze raz pokazuję, jak wyglądają kanapeczki. Także myślę, że dwa bardzo fajne i proste pomysły. Możecie sobie użyć takie składniki, jak lubicie. Bardzo fajny pomysł, polecam. Ja sobie przygotowałam właśnie te przekąski na takich deseczkach. Myślę, że to tak bardzo fajnie wygląda. U mnie się to zawsze sprawdza, więc myślę, że Wy też możecie spróbować w ten sposób. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.